Cześć wszystkim, witam Was. Jak wiecie, mamy trwający event, który jest Global Summoning Boost. Mamy podwójną szansę na legendy i epiki z Ancient Shardów. Summon trwa do jutra, czyli do poniedziałku. Jest niedziela, nagrywam filmik właśnie z Summona. Do poniedziałku do godziny tam chyba teraz mamy przesunięte, ósma, siódmej będzie? W każdym razie do ósmej U T C. Nie, do, tak, do ósmej U T C. Słuchajcie, oprócz tego, że mamy podwójną szansę na legendy i epiki, w międzyczasie wyszedł szczegóły dotyczące Doom Towera. Można sobie obejrzeć. Wyszły też, pokazane zostały bossy. Jak wejdziecie sobie w newsy i klikniecie detale, to przekieruję Was na stronę. Będziecie mogli sobie to obejrzeć, zapoznać się. Bardzo Was do tego zachęcam. W międzyczasie patch dwa trzy <clears throat> wyszedł, trzy zero, przepraszam, wyszedł. W nim zostały z podmienione, podmienione, troszkę zbufowane sety, które tam były. Od jutra, od poniedziałku, czyli od jutra najprawdopodobniej ruszy nam już Doom Tower, czyli tu będziemy Void Tower kiedyś, teraz Doom Tower. Zobaczymy, co to jest, zobaczymy, z czym się będziemy zmierzać, zobaczymy, jak to będzie. Co jeszcze? Dwa tygodnie przed świętami ma ruszyć fuzja świąteczna, do której Was też serdecznie zachęcam, żebyście sobie ją zrobili. Oczywiście kogo stać, czyli albo ma zasoby, albo ma czas, żeby zasoby sobie wyfarmić. Możecie się już przygotować do tej fuzji. Miałem poprzedni filmik, w którym mówiłem właśnie, żeby przygotować się między innymi potki, żeby sobie pofarmić. Słuchajcie, jak farmicie potki, spróbujcie, czy może dacie radę na przykład, nie wiem, cztery postacie, które będą wam robić bossa i jedną sobie przy okazji levelujcie. Słuchajcie, no <clears throat> trzeba sobie to jakoś radzić w tej grze, a jednym z tych sposobów jest właśnie takie kombinowanie, czyli jak uderzacie na, nie wiem, Dungeon, Arcane Keep, to weźmiecie sobie jakiś skład i zamiast, nie wiem, zamiast Nazany akurat w tym składzie, to wziąłbym sobie coś, o, coś do levelowania i takim składem bym poszedł na tego bossa. <clears throat> Jest to sposób. Przy okazji farmicie poty, trochę dłużej pewnie, ale przy okazji levelujcie. Może macie postać, która sama wam potrafi solować bossa i wtedy byłoby najlepiej, bo w cztery foody wsadzacie i levelujecie. Tak się, tak, tak się przygotujcie do tej fuzji świątecznej, która będzie. Dodatkowo zobaczcie, mamy fuzję, yy, która ruszy gdzieś chyba za półtora tygodnia, tydzień, półtora, yy, a mamy teraz Boston, Sam, Boston Summon na Ancient Shardy. Yy, na pewno w czasie fuzji będziemy mieli dwa eventy, jeden pewnie turniej, drugi event na mm, summonowanie postaci. Będzie razy dziesięć pewnie i będzie razy dwa. Razy dwa będzie pewnie Void. Mm.
Teraz jest event nasz Ancient Shardy. Ja sobie na swoim głównym koncie zostawiam Ancient Shardy, żeby zboostować sobie później właśnie razy dziesięć albo razy dwa, żeby tam mieć prościej z tą fuzją, ale na moim alcie wezmę, odpalę, mam dwadzieścia pięć Ancient Shardów tutaj, udało mi się jakoś tak uzbierać. Odpalę te dwadzieścia pięć shardów, mam jeszcze dwa inne konta od ziomeczków, na których mogę też odpalić jakieś shardy. Nie mają podobno dużo, jeszcze nie patrzyłem na te konta, w trakcie po prostu pójdziemy na, na żywioł i sprawdzimy, ile mają tych shardów i sumujemy tam. Myślę, że około, no, no jak ja mam dwadzieścia pięć, to tam też około dwudziestu pięciu trzydziestu, to gdzieś około pięćdziesiątki otworzymy shardzików. Tak więc zapraszam Was na oglądanie. To jest moje, moje konto altowe, jak mówiłem, na swoim main koncie zostawiam shardy sobie na, no powiem Wam tak, zostawiam sobie, żeby mieć właśnie na fuzję zasoby. Dobra, e, sto sześćdziesiąt pięć, czyli mam miejsca piętnaście, tylko dwadzieścia pięć shardzików. E, odpalę sobie pięć pojedynczych i dwa razy po dziewięć. To lecimy z pierwszą piątką. A i jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. I wejść sobie na mój kanał, na którym odpalam shardzik, żeby innych spamować. <clears throat> Pierwszy był rare. Tu też jest rare. No, zobaczmy, czy szczęście mi dopisze dzisiaj. Na razie to tak trochę słabo, same rarki. Trzeci, czwarty i teraz piąty. Też rare. Słuchajcie, pięć pierwszych shardów, pięć rare'ów. Um, ja do Razina na tym koncie potrzebuję tak naprawdę dwóch rare'ów. Jest to Pension i Magus. Dwóch rare'ów mi brakuje, żeby sobie zrobić Razin. Gdzie? Gdzie jak jest? Okej, dobra, mam dwadzieścia, potrzebuję dwadzieścia miejsca. Miejsce bardzo szybko robimy. Rank trzy.
Tu, tu. Tak, mamy to. Tak. Żeby zrobić szybko miejsce. Chcemy jeszcze zrobić. I powinniśmy mieć. Raz, dwa. <clears throat> No dobra. Mamy miejsce. O, słuchajcie, pierwsze pięć. Słabo poszło. Zobaczmy. Dyszka. O, jest już taki epic. Szkoda, że taki słaby. No. A to jest razy dwa, podpowiadam wam. Tak więc <laughs> słuchajcie. Słabo to wygląda. O, o, wrask. Powiem wam tak, Grave Chill Killer jest fajna. Można ją na Clan Bossa używać spokojnie razem z Frozen Banshee. Wrask na czesnych kontach też jest całkiem spoko. Ewentualnie na faction. Tak. Reszta to niestety food będzie. Zresztą wszystko z tego foodem. Słuchajcie, zobaczcie, otworzyłem dwadzieścia pięć. To tak jakbym normalnie otworzył pięćdziesiąt. Szansa razy dwa. Słabo, nie? szesnaście procent niby na, na Epika, a tylko jednego miałem. jeden procent na legendę. No ale czego się spodziewać. No dobra, słuchajcie. E, przełączam się na drugie, zaraz wracam do was. No dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, konto mojego kolegi, który gra for fun, jak on to <laughs> mówi, gra dla zabawy, e, z wydawania pieniążków. Fajne postacie ma. dwadzieścia siedem shardów ma, Ancient Shardów. Liczę, że coś fajnego mu poleci. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż na tym moim koncie, co otwierałem dwadzieścia pięć shardów, ale ojej, mam nadzieję, że jak mu nic nie wypadnie, to nie zabije mnie. <laughs> Słuchajcie, lecimy pojedyncze. Pierwszy. I mamy co? O, już epic. Hmm, ale słaby Lady, Lady Etessa. No dobra, lecimy kolejne. E, mamy rarka, Flesh Eater. Nie grałem nigdy tym rar, rar, rarem, tak powiem.
Bike. Dobra. Następny. Gore Mask trzy zostały. Wiecie co? Zrobimy tak. To sprawdźmy dziesięć teraz. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. O! A, Crypt słabo. No ale dwa epiki to i tak jest lepiej niż u mnie. O, proszę, trzeci. O, szkoda, że takie słabe te epiki. E, zobaczmy, co jeszcze. O i nic więcej. O, słabe, słabe te epiki mu wypadły. No to dobra, zobaczmy jeszcze. Mamy tak, trzy. Robimy sobie i ostatnią dziesiątkę. Jakiś fajny jakby wpadł epik, nie wiem. Franki, Royal Guard, nie wiem, coś fajnego, kurczę. Skull Crusher. Skull Crusher by siadł. No dobra, zobaczmy. O, jest coś i... A, niestety, karam. No dobra, słuchajcie, ostatnia dziesiątka. Zobaczmy, co z tego będzie. Trochę epików mu poleciało, nie powiem. Szkoda, że te same słabe. Przynajmniej dla niego, dla jego koncie. O, czyżby dziesięć rarów? Nie, jest jakiś epic. Catacomb Concealer. On ma Alia, tak? Całkiem fajne to jest. Ale jeśli chodzi o Alia, tak, to chyba na tym koncie Longbeard, tak więc pewno nie skorzysta z tego. No niestety, zobaczcie, dwadzieścia siedem shardów, legendy dalej nie widać. O, sorry. Sorry. Mam nadzieję, że nie będziesz zły za to. Coś mi się trafiło nowego. Nowego pewnie ten Catacomb Concealer. A, Crypt Witch. Okej. Demon Spawn. O. Okej. Dobra. To co? Przełączamy się na kolejne. Na trzecie konto. Zobaczymy, jak tam jest. I widzimy się chwileczkę. No i słuchajcie, jestem na kolejnym koncie. Tym razem od Szymona, który jest wam chyba dość dobrze znany. Często, często, często korzystam. Ja chcę sprawdzić jakieś postacie, których ja nie mam, a on akurat ma. A fajne niektóre postacie. No i czasami udostępnia mi właśnie do takich akcji jak teraz, czyli do pulowania. Mówił, że nie ma dużo. Ma dwadzieścia. Ja wiem, czy dużo, czy nie dużo. Dużo, dwadzieścia osiem shardów. Nie jest mało. Eee, nazbierać trochę takich shardów to jednak trochę schodzi. Chyba że się bije Nightmare i Ultra Nightmare. No to wtedy trochę. Dobra, słuchajcie, dwadzieścia osiem shardów. Lecimy. Zobaczmy, czy tu będzie tak samo jak na dwóch poprzednich, czy będzie trochę lepiej. Pierwsza dziesiątka. Zaczynamy. I Szymon mówił, że jemu bardziej zależy na Voidach, bo zależy mu na Void Championach. O, Luria, całkiem niezła, jeśli chodzi o epiki. Bardziej mu zależy na Void... O, Apothecary. No, jak zaczynacie grę i dostaniecie Apothecary, to jest naprawdę dla was mega, mega boost. Co jeszcze Szymon mówił, że z niebieskich shardów to mu brakuje do fuzji, do Razina.
O właśnie, Spikehead. A przed chwilą żeśmy go pulnęli. Ciekawe, czy uda się dla właśnie Szymona. To jest jedyne, co, co, co z rarów i z epików go interesuje, ewentualnie Torsem. No, a legendy to mówię, że przytuliłby wszystkie, <laughs> jakie wpadną, się nie dziwię. Konto jest całkiem fajne. Często właśnie korzystam sobie, żeby... Słuchajcie, ostatnia druga, ostatnia druga, ostatnia dziesiątka. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Uda się chociaż dla Razina, albo może w końcu jakaś legenda. dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, teraz dwadzieścia i co? I nic? Słuchajcie, tak więc widzicie, jak to jest z tymi summonami. Dobra, słuchajcie, nic wam nie przeszkadzam. Wysumonujcie, mam nadzieję, że mieliście więcej szczęścia niż ja. Na razie, cześć wam.